Wyobraźcie sobie, kochani moi, jest 30 kwietnia 1943 roku. Podpowiem, druga <laughs> wojna światowa jest w pełni, a my jesteśmy w Hiszpanii. Ciepło, przyjemnie, słońce grzeje. Rybak w Hiszpanii spędza kolejny dzień na połowach. Jest cichutko, bo żona w domu, nie ma nikogo w pobliżu, może nawet popija sobie sangrię, no bo czemu nie? I w końcu czuje, że sieci są obciążone, czyli kolejny dobry znak tego dnia, no bo pewnie suto obłowi się w sardynki. Wyciąga sieci, kiedy zauważa coś niezwykłego. Niestety w sieci nie złapały się tabuny dorodnych ryb, a w jego sieć złapało się martwe ciało. A jeszcze na dodatek, już po ubiorze topielca rybak wnioskuje, że będą z tego same problemy. Bo topielec jest ubrany w brytyjski mundur wojskowy, do ręki ma przyczepioną aktówkę. I niby nasz rybak ma złe przeczucia, że szykują się kłopoty, ale też nie ma pojęcia, że właśnie natknął się na najbardziej skomplikowaną mistyfikację II wojny światowej. Kochani moi, w dzisiejszym odcinku zapraszam na opowieść o operacji Mincemeat, czyli w wolnym tłumaczeniu farsz albo nadzienie.
Fold a blanket and say good morning. Cook your eggs on my angel kitchen. Come by later for story time. Hey, hey, what you doing? Hey, hey, what you doing? Hey, hey, what you doing?
Przenieśmy się na chwilę do aliantów. Mamy rok 43. Wiadomo było, że alianci prędzej czy później zaatakują w Europie. Szczególnie po tym, jak skutecznie wygrywali walki w Afryce. Niby wszyscy wiedzieli, każdy taki mądry, tylko trzeba by wiedzieć gdzie i kiedy, bo to są dosyć ważne szczegóły. A Hitler, zatroskany całym tym zamieszaniem i niepewnością, nie mógł rozstawić swoich wojsk wszędzie, na całym południu Europy, no bo wiadomo było, że ten atak to będzie od strony południa, najpewniej Grecji, Sardynii bądź Sycylii. Jednak gdyby zapytać w tych czasach Hitlera, jak myśli, w którym kraju nastąpi atak, to on zawsze, ale to zawsze wyjmował z kieszeni ogrodniczek mapę i pokazywał krótkim, tłustym paluszkiem na Grecję. Bo miał mocne przeczucie, że to jednak będzie Grecja. Tylko to przeczucie było jednak nie na tyle mocne, żeby jednak tam wszystkie swoje wojska rozstawić i postawić wszystko na jedną kartę.
Pozostawał czujny jak ważka i oczywiście molestował swój sztab wywiadowczy, czy wyciągnęli już podstępem jakiekolwiek informacje odnośnie planów aliantów. A póki co rozstawiał koniki, czy co tam miał na mapie południowej Europy, mniej więcej porówno. Notabene Winston Churchill miał mawiać: tylko głupiec nie pojmie, że cel ataku to Sycylia. Co to mówi o Hitlerze? No, sami sobie dopowiedzcie. I wtedy to właśnie alianci pomyśleli, że skoro Hitler jest taki spragniony informacji odnośnie miejsca ataku aliantów, to może należałoby mu je uprzejmie i jakże sympatycznie dostarczyć. Tylko w taki sposób, żeby nie zorientował się, że ta uprzejmość Brytyjczyków będzie fałszywa, tak samo jak fałszywa będzie informacja, którą się podzielą. Przedstawiciele aliantów spotkali się w styczniu w Maroko, żeby przegadać, jak to wszystko zrobić. Jak to zrobić, żeby Hitler nie zorientował się, z której strony chcą zaatakować, a ustalili już z całą pewnością, że zaatakują od strony Sycylii. Ale cały dowcip polegał na tym, że liczyli mocno na taki element zaskoczenia, żeby jednak nie spotkać się po lądowaniu z nieprzekraczalną ścianą niemieckich żołnierzy. Zatem postanowili wymyślić, jakby tu zdezorientować Niemców. Siedzieli, siedzieli i wymyślili taki oto nieprawdopodobny plan na sprytne oszustwo. Trochę jak w dowcipie o żonach, które wpadają na pomysł, a potem podstępnie podsuwają mężowi w taki sposób, żeby myślał, że to był jego pomysł i tym bardziej się do niego zapalił. Na scenę wchodzi nie kto inny jak Ian Fleming, ten sam, który wymyślił Jamesa Bonda i który pracował już w siłach wywiadowczych brytyjskiej armii. No bo nie wiem, czy o tym wiedzieliście, że służył i że znał się z kolejną barwną postacią, naszą własną polską Krystyną Skarbek, która była szpiegiem w służbach brytyjskich i wieść niesie, że zainspirowała Fleminga do stworzenia postaci w Bondzie. Ale o tym kiedy indziej. Tenże nasz Ian Fleming napisał jeszcze w 1939 roku The Trout Memo, czyli notatkę pstrągową, która to notatka miała trochę ciężki do przetrawienia wstęp, ale kluczowy dla sprawy. Bo Fleming na wstępie zagłębił się w techniki łowienia pstrągów, że trzeba być cierpliwym i niepostrzeżenie podążać za wrogiem, w sensie pstrągiem, i często po cichu zmieniać miejsce połowu i przynętę, czyli że reasumując, trzeba być podstępnym i zwinnym.
I w tej historii Niemcy są pstrągiem, a Brytyjczycy powinni być właśnie zwinni w podejściu. No i dalej po tym wstępie Fleming zaproponował różne rozwiązania zainspirowane łowieniem pstrągów. W sumie zaproponował 50 potencjalnych operacji, no bo kto jak kto, ale Ian Fleming nie miał problemów z pisaniem. I jedno z rozwiązań miało taką gwiazdkę z anotacją, że jest niezbyt miłym rozwiązaniem. Dlatego, że kluczowa w tym planie była martwa osoba. Mianowicie chodziło o to, żeby znaleźć zdatnego trupa, co wcale nie będzie takie łatwe, przebrać go za wysokiego rangą brytyjskiego żołnierza, przeszmuglować go gdzieś, gdzie znajdą go Niemcy, wyposażyć w ważne i wysoce tajne dokumenty, z których to dokumentów Niemcy z rumieńcami na policzkach wyczytają, że uwaga, naprawdę ściśle tajne, inwazja aliantów zaplanowana jest w Grecji, nie w Sycylii, ani trochę w Sycylii, w ogóle tam nie patrzcie. Ten pomysł Fleminga się spodobał i trafił wyżej i wyżej i wyżej i w końcu trafia do ciepłych rączek Churchilla. A Churchill był zwolennikiem rozwiązań niekonwencjonalnych, tak jak wspierał niekonwencjonalne akcje szpiegowskie, które miały podkopywać morale Niemców na terenach okupowanych. No więc Churchill mówi tak. Ten pomysł jest serio ekstra, ale czy macie już ciało? Nie macie? No to kogoś chyba czeka wycieczka do kostnicy. I tak powstał specjalny komitet o nazwie XX bądź 20, który był częścią MI5 i zajął się całą akcją. I znowu, mamy styczeń 1943 roku, inwazja na mur beton będzie w lipcu i to jest deadline nieprzesuwalny, jak w najlepszym korpo, więc ten komitet nie miał za dużo czasu na ogarnięcie się. A musiał stworzyć naprawdę realistyczną historię na temat tego fikcyjnego brytyjskiego żołnierza, żeby wszystko się zgadzało, żeby znaleziono go w odpowiednim miejscu, żeby nie został zignorowany, albo na przykład znaleziony przez kogoś, kto jednak trzyma z aliantami i zachowa ten sekret dla siebie i ewentualnie kilku znajomych. No i przede wszystkim, żeby Niemcy uwierzyli, że to prawdziwy brytyjski żołnierz i że właśnie odkryli super sekret i żeby naprawdę zacierali ręce z radości. I jeszcze trzeba wziąć pod uwagę, że jeśli pierwsza część planu się powiedzie, Niemcy znajdą ciało, przeczytają, że inwazja będzie w Grecji i uwierzą, czyli duże jeśli, no to ci Niemcy muszą mieć czas, żeby kupić tę historię, przetrawić i jeszcze zareagować i faktycznie przegrupować siły i wysłać je do Grecji. Najlepiej przy okazji zabierając cały ten Majdan z Sycylii, zostawiając może z dwóch rencistów takich przysypiających na straży.
Alianci najpierw zaczęli się zastanawiać, dokąd wysłać tego naszego fikcyjnego żołnierza, żeby nie było to zbyt oczywiste. Raczej nie leciał nad Niemcami z tajną informacją, bo to by było trochę zbyt ryzykowne. W końcu wybór padł na Hiszpanię, która była wtedy niby neutralna, ale jednak było tam wiele osób, które sympatyzowały z Niemcami. Wiedzieliście? No, ja nie wiedziałam, ale panowie z naszego Komitetu 20 wiedzieli i to jest najważniejsze. Nawet mieli dowody, bo faktycznie Hiszpanie przechwycili niedawno Jamesa Turnera z Royal Navy. Jego ciało zostało wyrzucone na brzeg koło miejscowości Tarifa, przejęły go hiszpańskie władze, no a ten nasz James miał ze sobą list generała Marka Wayne'a Clarka do gubernatora Gibraltaru, w którym liście wymienione zostały nazwiska agentów w Afryce Północnej. I co ważne, była tam też data operacji Torch. Ciało zostało zwrócone Brytyjczykom z zupełnie niewinnymi minami, że niby nikt nawet nie patrzył. List? Jaki list? Ten list rzeczywiście nadal znajdował się w kieszeni munduru, jednak mimo że Niemcy uzyskali ważną i przydatną informację, najwyraźniej uznali tę informację za oszustwo i nic z nią nie zrobili. Czyli raz już myśleli, że oszustwo z ciałem, a okazało się prawdą, co też jest sprzyjające. A też samo podrzucanie ciał z nieprawdziwymi informacjami już się zdarzyło. Na przykład przed bitwą pod Alam Halfa. Podsunięto Niemcom zwłoki z zafałszowanymi mapami. I jedna z tych map zawierała naniesione plany nieistniejących brytyjskich pól minowych, czym Niemcy się zasugerowali i podczas manewrów mających na celu ominięcie tych nieistniejących min utknęli w grząskim piachu. Dobrze, ale wracając do naszego planu z podrzuceniem ciała do Hiszpanii. Alianci musieli być pewni, że jak już to ciało zostanie znalezione w Hiszpanii, no to musiał być też tam ktoś na miejscu, w pobliżu, kto by tę akcję ułatwił. Jeśli zrzucą ciało gdzieś, nie wiem, gdzie są sami rybacy na końcu świata, no to może nikt się nie pofatyguje z informacją, zignoruje, bo tak jest najłatwiej, no i oddali się szybko, głośno pogwizdując. Ale alianci wiedzieli, że w którymś z portów działał Adolf Clauss, wyjątkowo aktywny niemiecki agent, który całymi dniami tylko czekał na jakąś informację, żeby wreszcie się wykazać i żeby ktoś go tam w tych Niemczech wreszcie pochwalił. Czyli idealnie się złożyło. Jak już alianci wymyślili, dokąd podrzucą ciało, zaczęli tworzyć historię tego naszego brytyjskiego żołnierza. I tak oto powstał major William Martin.
Nasz major musiał mieć jak najbardziej realistyczną historię. I MI5 już wcześniej trudniło się uwiarygodnianiem fikcyjnych postaci, no bo agenci na wrogim terytorium przyjmowali przecież fałszywe tożsamości, ale już wiedzieli z doświadczenia, że to była skomplikowana sprawa. Na przykład szpieg wysłany do Francji musi mieć taką tożsamość, która tłumaczyłaby jego akcent, dobór słów, wygląd, ale też szczegóły tego wyglądu mogły takiego szpiega zdradzić. Więc na przykład wszywano im w ubrania metki z francuskich marek, odpowiednie jakościowo do wymyślonej tożsamości. Nie mogli mieć przy sobie żadnych rzeczy, które by zdradzały, że kiedykolwiek przebywali na innym niż francuskim terytorium. I to nie były przelewki, bo taki pozornie nieznaczący szczegół mógł decydować o ich życiu lub śmierci. Więc nasz William musiał być nienagannie ubrany i mieć ze sobą rzeczy, które zazwyczaj znaleźć można było przy żołnierzu brytyjskim tej rangi. Komitet 20 podszedł do sprawy fachowo i metodycznie. Wiedzieli, że musi mieć przy sobie zafałszowane dokumenty. Jasne. Tylko kim był nasz William? Czy pochodził z dużej rodziny? Czy ktoś na niego czekał w domu? Jeśli tak, i to była kobieta, to z pewnością dała mu swoje zdjęcie, żeby nosił je przy sercu. Czy to będzie zdjęcie w bluzce po brodę, czy raczej w tych czasach Brytyjki były odważniejsze? Jakie zdjęcie dałaby mu jego narzeczona, wiedząc, że może on spędzić godziny patrząc na nie i myśląc, że musi pokonać te trudności i wrócić do swojej pięknej narzeczonej? Oczywiście, że będzie to zdjęcie na plaży w kostiumie kąpielowym, ale o tym za chwilę. Chciano, żeby ta cała historia była jak najbliższa prawdy, więc ogłoszono wśród pracownic biura MI5 taki konkurs. Która z pań chce zostać narzeczoną Williama? Pamelą, w skrócie Pam. I kobiety, które brały udział w konkursie, miały dostarczyć zdjęcie oraz list, który wysłałyby do Williama jako Pam, a William, no jak to William, trzymałby ten list w wewnętrznej kieszeni munduru. I zgłosiło się mnóstwo kobiet. Każda chciała mieć wkład w to historyczne wydarzenie. Koniec końców wybrano kobietę imieniem Jean Leslie, główną sekretarz MI5. I Jean była singielką, ale miała bogatą wyobraźnię i napisała do Williama piękne i przede wszystkim bardzo wiarygodne listy. Panowie z Komitetu 20 przeczytali i mówią tak. Wow, nic dziwnego, że William zabrał ze sobą te listy. Jean, jak ty napiszesz, to naprawdę. Więc tak oto wraz z tym listem i zdjęciem Jean stała się naszą Pamelą.
Okej, wiadomo już, co William miał w kieszonce. Dodano jeszcze rachunek za pierścionek zaręczynowy, jakieś tam drobne monety. Wiadomo było, że na szyi będzie miał krzyż. A co z mundurem? Nie mógł być nowy i świeży, no bo historia miała być taka, że został zrzucony z samolotu i po prostu gdzieś go zniosło. Wpadł do wody i się utopił. Wiadomo, że jak go gdzieś tam zrzucą, no to się umorusa, a przecież każdy detal się liczy i nie można liczyć na przypadek. Więc jeden z Komitetu 20 nosił ten mundur każdego dnia, żeby uwiarygodnić go własnym potem i tym samym też stał się po części naszym Williamem. Wciągnął się ten nasz kolega w tym mundurze na tyle, że zaczął patrzeć tęsknym wzrokiem na naszą Jean vel Pamelę. A ona wkrótce przestała być singielką, bo zaczęli się spotykać i pisać do siebie tym razem prawdziwe listy miłosne. Jednak pozostał chyba jakiś element roleplayingu, bo mówili do siebie William oraz Pamela. Taki mały szkopuł, że nasz nowy William, czyli ten członek Komitetu 20, udający Williama, był tak naprawdę żonaty. A William by się tak nie zachował, bo komitet wymyślił, że William był religijny. Miał mieć więc ten krzyż. I po pierwsze to miał być element jego wychowania, a po drugie, ponieważ w wierze rzymskokatolickiej podobno krzywo patrzy się na autopsję. A komitet bardzo nie chce, żeby ktokolwiek, kto znajdzie Williama, za bardzo zagłębiał się w przyczynę śmierci, no bo wiadomo, że nie znajdą idealnego ciała, więc chcieliby, żeby do autopsji nigdy nie doszło. No właśnie. W końcu trzeba było zrobić coś, co przemilczeli podczas całego tego tworzenia postaci i listów miłosnych. Trzeba było wybrać się do kostnicy, no i to było spore wyzwanie, nie tylko z oczywistych estetycznych względów, bo trzeba było przekopać się przez masę ciał i znaleźć takie, które nie będzie miało widocznych oznak przebytych urazów. Nieboszczyk musiał być w odpowiednim wieku, nie mógł umrzeć na coś łatwego do wykrycia, na przykład zawał albo jakiś wypadek, na przykład potrącenie. No i jeszcze sprawa przejęcia ciała. To musiał być ktoś, czyje ciało można swobodnie zabrać i nikt się o nie nie upomni. A, i najlepiej, żeby jeszcze miał wodę w płucach, bo nasz William przecież się utopił. W końcu, po żmudnych poszukiwaniach, znaleźli w miarę odpowiednią osobę. Glendale Michael urodził się w 1909 roku i jego historia od początku do końca była przygnębiająca. Trochę taka w stylu Janka Muzykanta. Więc Glendale był synem górnika, który popełnił samobójstwo poprzez dźgnięcie się nożem w gardło. Jego mama umarła, kiedy Glendale miał 30 lat.
Glendall był alkoholikiem, chorował na depresję i żył w skrajnym ubóstwie. Był bezdomny. Umarł młodo z powodu zatrucia trutką na szczury. A to zatrucie doprowadziło do takiego chemicznie zainfekowanego zapalenia płuc. I według zaprzyjaźnionego patomorfologa to wyglądało wystarczająco podobnie do kondycji płuc po utonięciu. I nie wiadomo z tym Glendallem, jak to było, czy to było samobójstwo, czy na przykład był tak głodny, że zjadł coś ryzykownego, co tak naprawdę było przynętą na szkodniki i mógł nawet nie wiedzieć o tym, że je coś zatrutego. Jak już znaleźli ciało, to potrzebowali jeszcze zdjęcia do dokumentów. A tak się składa, że Glendall, jak się zatruwał szczurzym chlebem, to nie miał przy sobie zdjęć. A ciężko było zrobić mu zdjęcie, na którym nie wyglądał jak martwy, więc nastąpiła kolejna akcja poszukiwawcza, tym razem, żeby znaleźć kogoś podobnego i cyknąć mu zdjęcie do dowodu. W końcu się udało, bo znaleźli kogoś w MI5. Na szczęście w sumie nikt nie wygląda podobnie do siebie na zdjęciach do dokumentów. Okej, nasz William ma już dokumenty ze zdjęciem, listy od Pameli, klucze, jakiś stary bilet do kina, list od ojca, który krzyczał na Williama, że Pamela nie jest odpowiednią partią, wypożyczoną, używaną bieliznę, znoszony, przepocony mundur. Jest prawie gotowy do swojej misji. Prawie. Bo utrzymanie ciała Williama wymagało pewnej ekwilibrystyki. Zapewnienie, że ciało nie rozłoży się zbyt szybko, było naprawdę dużym wyzwaniem. Brytyjczycy musieli starannie balansować metody konserwacji z koniecznością, aby śmierć wyglądała na niedawną i wiarygodną. Nie można było wsadzić ciała do lodówki, bo okazuje się, że jak się takiego delikwenta wyjmuje z lodówki, to widać ślady po odmrożeniu. Więc ciało Glendola było zakonserwowane w suchym lodzie, aby zapobiec rozkładowi, a i tak zamarzły mu stopy, więc trzeba było ogrzać je przed wysłaniem do Hiszpanii. No i na koniec rzecz kluczowa. Trzeba było Williama zaopatrzyć w te ważne, udawane, sekretne, tajne dokumenty i uwiarygodnić je maksymalnie. I ktoś wymyślił to podwójnie genialnie. W tych dokumentach nie tylko będzie stało, że alianci zaatakują przez Grecję, ale co jeszcze? Nie wiem, czy czujecie moją ekscytację, bo to takie cwane jest, że Sycylia będzie przykrywką, więc będą robić jakieś ruchy na Sycylii, żeby zmylić wroga. Czyli tak w rzeczywistości, jeśli plan się powiedzie, to nawet jeśli ktoś faktycznie odnotuje ruchy aliantów na Sycylii, to stwierdzi, no okej, wiem, że chcecie mnie oszukać, ale ja mam te tajne informacje i się nie dam i zignoruję wasze sycylijskie matactwa. No bardzo mądre to jest.
Wszystkie te informacje miały być przekazywane w rzekomym liście jakiegoś generała do brytyjskiego głównodowodzącego w Afryce Północnej. Czemu nasz William miał taki dokument przy sobie? No, albo miał go komuś przekazać, albo po prostu był lekkomyślny. O czym też świadczy wykaz z banku z jego kieszeni, na którym widać, że przekroczył limit wydatków. List musiał być napisany na pozornie zwykłym papierze, jednak i papier, i atrament były specjalnie wyselekcjonowane, żeby list nadal był czytelny po tym, jak Williama wyciągnął z wody. A skąd będą wiedzieć, że Niemcy kupili te alianckie przekręty? Ano tak, po pierwsze będą mieć swoich ludzi w Hiszpanii. Po drugie, jest takie specjalne miejsce w Wielkiej Brytanii i nazywa się Bletchley Park. I też jest super interesujące. Tam była cała masa ludzi, którzy przechwytywali komunikację Niemców, szeregi tłumaczy, którzy przekładali je z różnych języków i jeszcze szeregi dekoderów, którzy odkodowywali te zaszyfrowane wiadomości i przekładali na normalną mowę. Więc w Bletchley Park będą nasłuchiwać, co tam Niemcy powiedzą na temat naszego Williama, jeśli w ogóle coś powiedzą. A jeszcze, żeby nie było, podsłuchiwanie działało oczywiście w dwie strony. Niemcy również podsłuchiwali. Więc alianci, jak tylko umiejscowili Williama w hiszpańskiej wodzie, to zaczęli wysyłać paniczne wiadomości między sobą, że zaginął bardzo ważny żołnierz z jeszcze ważniejszymi dokumentami i że mają nadzieję, że Niemcy nie przechwycą wiadomości. To też jest ciekawe, bo czytałam kiedyś, że Brytyjczycy czasem mieli świadomość, które z radionadajników zostały przechwycone przez Niemców, czyli spalone, bo Niemcy podszywali się pod radiotelegrafistów brytyjskich, tylko zapominali albo po prostu nie wiedzieli, że każdy radiotelegrafista miał taki swój specjalny podpis, który świadczył o tym, że nie został złapany przez Niemców, no i że to na pewno on nadaje. Więc o co chodzi? Brytyjczycy wiedzieli, że niektóre nadajniki są spalone, ale wiedzieli też, że przy odrobinie sprytu i krętactwa mogą to wykorzystać na swoją korzyść i na przykład poinformować Niemców z tymi spalonymi radiostacjami, że zrzut spadochroniarzy będzie gdzieś tam w dzikim polu, kiedy w rzeczywistości był w zupełnie innym miejscu. Takie gierki. No dobrze. Jak wyglądał sam transport Williama? Zapakowali Williama na pokład łodzi podwodnej 30 kwietnia 1943 roku. Łódź podwodna wynurzyła się u wybrzeży w Hiszpanii. Załoga ustawiła pojemnik z ciałem tak, aby wypłynął na brzeg i został znaleziony przez miejscowe władze. I kto go wyłowił? No nasz ten hiszpański rybak.
Powiadomił władze i ciało i dokumenty zostały przejęte. I oczywiście władze hiszpańskie zapewniły Brytyjczyków, że wszystko jest okej, bo przecież Hiszpania jest neutralna. A tak naprawdę to grali na czas, bo nie wiedzieli, co tu by zrobić. I pojawił się problem, bo Hiszpanie siedzieli z tymi dokumentami od Williama i siedzieli i myśleli, co z tym zrobić i nic się nie działo. W końcu ten najbardziej zaufany człowiek Niemców w Hiszpanii dowiedział się o całej sprawie i był tak przekonujący, że Hiszpanie natychmiast oddali mu dokumenty. A on, cały zadowolony, przekazał je dalej Niemcom. Do Goebbelsa i w końcu aż do Hitlera. No i wszyscy po kolei zapewne informowali się o tym super znalezisku, a że robili to na liniach podsłuchiwanych w Bletchley Park. No to podsłuchy działały i Brytyjczycy szybko dowiedzieli się, że co niewiarygodne, udało się. Akcja Mincemeat z Williamem chwyciła. I tak, 9 dni po tym, jak William pojawił się w Hiszpanii, jego misja zakończyła się sukcesem i nawet po wojnie został pochowany z odznaczeniami i wszelkimi wojskowymi honorami. I okazuje się, że te wielkie mecyje z wymyślaniem tożsamości dla Williama jednak miały swój cel. Pamiętacie, że między innymi wraz ze zdjęciem Pameli na plaży miał też w kieszeni bilet do kina? Po wojnie wyszło na jaw, że Niemcy zweryfikowali datę odcinków biletów kinowych i uznali je za autentyczne. Więc tu nie ma miękkiej gry, tu wszystko jest sprawdzane. A jak sprawdzili, to Hitler przesunął swoje wojska i artylerię z Sycylii do Grecji, myśląc, ale was teraz zaskoczę. A tymczasem ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Alianci zaatakowali przez Sycylię i chociaż spotkali się z jakimś tam oporem, to był to zdecydowanie mniejszy opór niż mógł być. I historycy oceniają, że straty w ludziach były stosunkowo niewielkie jak na tak dużą inwazję. Uff, to wszystko na dziś. Historia niby prosta, a sporo detali, plus absolutnie niewiarygodna. I mam nadzieję, że nie została opowiedziana w zbyt zawiły sposób. Kochani, na koniec chciałam powiedzieć, że strasznie długo nie nagrywałam i tak naprawdę to Spotify Wrapped jakoś mnie zainspirowało, żeby do tego wrócić, bo zobaczyłam, że faktycznie wiele z Was jednak słucha. A żeby się usprawiedliwić, to chciałam powiedzieć, że po pierwsze mam inny projekt, nad którym pracuję po cichu w piwnicy, a po drugie, że zdążyłam się przeprowadzić i przeprowadzka to nie jest błaha sprawa. Nagrywam już z zupełnie nowego miejsca, z którego jestem bardzo dumna. Także nie wiem, mam nadzieję, że czujecie tą pozytywną energię i na Was też wpływa. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.